Hej, tu Mati, a dzisiaj nagrywamy Minecrafta. Wiem, że to coś nowego. Dzisiaj datapack Do Not Jump od Adixi, coś w tym stylu. Powodzenia w grze. No i możecie na Discorda jego wejść. Ja się postaram zrobić speedrun. Przepraszam. Ała. Czemu tak zacina? Okej. Okej. Aj. Okej, chyba się już uspokoiło. A nie. Jakieś jabłka może wypadły? Nie. Co ja robię? A w ogóle zostawcie łapkę w górę, subika oraz dzwońcie dzwonem. Okej. Poszukamy wioski i jedzenia. Tu jest łosoś, tylko że żeby stamtąd wyjść, bym potrzebował skoczyć. Bo jak będę skakał, to się podzieje bardzo zła rzecz. Na przykład Okej. Już. Następny kop. I następny. Okej. Okej. Teraz będziecie mogli zobaczyć, co się na przykład stanie, jak podskoczę. Aha. To super. To od razu tam pójdziemy. Szybko. Okej, to wcale nie jest takie złe. Może go zabiję. Ciach. Ciach. No. Przepraszam bardzo, ile trzeba strzałów, żeby takiego zombiaka zabić? To trochę tak wygląda, jakby on byłby nieśmiertelny.
Oj, oj, oj. Zombie cierpi, nie widzę. Jest! I coś dostałem? Aha. Nic? Aha. No masz takie lagi, że ja nic nie widzę. Okej. Czemu to się nie zebrało? Okej, w końcu się... Oj. Gdzie? A, dobra, tylko deszcz. Naprawdę, to są takie lagi? O ja. Wiecie co, ja chyba poszukam wioski. No poszukam tam swoich przedmiotów. Okej. Tu jest ten obsydian. Aha! Bo tu się chyba lawa miała wylać. O kurde. Oła. O nie, nie mam swoich rybek. Proszę, nic jakiegoś okropnego.
Tylko, że ja dalej nie mam ani jedzenia. No, jest zombie. Pam. Tylko, że ja nie mogę pójść w górę. Dobra, mam gdzieś te moje itemy. Ja idę szukać wioski. Naprawdę, jeszcze raz umrę i to będzie koniec speedruna. Bo, no, fajny speedrun, nie? Super. Że jedyne co zdobyłem to kobel. Oj, oj, oj. Nie wiem, pójdę z rzeką. Ała. Dobrze, że pada deszcz. O kurde. Okej. Co to? Oślepienie. Jeszcze spowolnienie. O kurde. Jak to ja się duszę? Wyłaź stąd. Przepraszam bardzo. Kończysz się? Aha. Przepraszam bardzo, to ma być spowolnienie, a nie unieruchomienie.
Zium. Super. Naprawdę, to Minecraft tak laguje, że to się grać nie da. Tu jest creeper, no po prostu mistrzostwo świata. Jeszcze zombie. Creeper cierpi jak niby. O kurde. Co? Przepraszam bardzo. Wiecie co, to będzie taki krótszy odcinek, bo ja nie ogarniam. Więc tak, był z wami Promati, zostawcie łapkę w górę i subika. No i dzwońcie dzwonem. To było na tyle w tym odcinku. Cześć!